Krynica Forum, doroczne spotkanie Złotego Trójkąta, samorządy, biznes i ośrodki akademickie. Podczas drugiego dnia wydarzenia swoją premierę ma nowa kampania społeczno-edukacyjna Energia naprawdę. Inicjatorem kampanii jest Polskie Towarzystwo Elektrociepłowni Zawodowych. W przestrzeni publicznej mamy bardzo dużo dezinformacji i jeszcze więcej fake newsów dotyczących cen energii elektrycznej. W jaki sposób branża chce walczyć z tym zjawiskiem?
Przekazanie prawdy o cenach energii, o tym, jakie są jej koszty wytwarzania, czym się różnią technologie, jest niezwykle istotne z punktu widzenia społecznej akceptacji zarówno procesu transformacji, jak i tych inwestycji, które realizujemy. I temu ma służyć kampania Energia Naprawdę. Chcemy w tej kampanii w sposób obiektywny, w sposób przejrzysty mówić o tym, skąd się bierze cena energii, co to jest cena energii, w jakiej są relacji do ceny energii w Europie, bo tu akurat nie mamy się czego wstydzić. Ceny energii płacone przez konsumentów, głównie dzięki tarczom, są w tej chwili jedne z najniższych w Europie.
Jakie cele Polskie Towarzystwo Elektrociepłowni Zawodowych wyznacza sobie, uruchamiając kampanię Energetyka naprawdę? Liczycie Państwo na zmianę postaw społecznych, liczycie na uporządkowanie tego, co w domenie publicznej pojawia się w związku z cenami energii elektrycznej? Czy może jakieś inne cele chcecie zrealizować poprzez tę kampanię?
Tak naprawdę po trochu chcielibyśmy zrealizować każdy z tych celów. W projekcie poza Polskim Towarzystwem Elektrociepłowni Zawodowych partnerami jest również Polski Komitet Energii Elektrycznej, Agencja Rynku Energii oraz Pub Fake Hunter, którzy są ekspertami zarówno w obszarze właśnie fake newsów, czy w obszarze funkcjonowania sektora energetycznego i poszczególnych jego obszarów. Biorąc pod uwagę naszą wiedzę ekspercką, doświadczenie, chcielibyśmy wyjaśniać te procesy i dotrzeć z tym do jak najszerszego grona odbiorców, zmienić faktycznie takie postawy czy podejście do poszczególnych tematów związanych z energetyką.
Chcemy, żeby klienci, nasi odbiorcy ciepła, energii elektrycznej mieli jasny przekaz, jak jest naprawdę. I chcemy rzetelnie o tym informować, jakie koszty muszą ponosić mieszkańcy na zaspokojenie swoich potrzeb energetycznych, po jakich kosztach nabywają przedsiębiorstwa energię elektryczną, czy to im pozwala być konkurencyjnymi na rynku polskim, na rynku europejskim, na rynku światowym.